W fizyce istnieje pewien kandydat na ciemną materię, który brzmi niemal jak fikcja – cząstki Majorany. To hipotetyczne cząstki zaproponowane już w tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym roku przez Ettore Majoranę. Ich niezwykłość polega na tym, że byłyby one same swoimi antycząstkami. Innymi słowy, elektron ma pozyton, proton ma antyproton, ale cząstka Majorany nie miałaby partnera. Dlaczego to tak ważne? Bo gdyby istniały, mogłyby wytłumaczyć, dlaczego we wszechświecie dominuje materia, a także czym naprawdę jest ciemna materia, ta niewidzialna masa, która kształtuje galaktyki. W sierpniu dwa tysiące dwudziestego piątego roku zespół fizyków opublikował w Science Advances wyniki najnowszych eksperymentów, które zawężają możliwy zakres energii dla takich cząstek. To nie jest jeszcze bezpośrednie odkrycie, ale oznacza, że naukowcy wiedzą już, gdzie nie ma Majoran i coraz dokładniej wiedzą, gdzie mogą je znaleźć. Czy to właśnie one tworzą osiemdziesiąt pięć procent całej materii wszechświata? A może, jak wiele razy wcześniej, czeka nas zaskoczenie i zupełnie inny kandydat? Jeśli ciemna materia to cząstki Majorany, to patrząc w nocne niebo, patrzymy na wszechświat zbudowany z czegoś, czego jeszcze nie potrafimy dostrzec.